Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj taki trochę śmieszny film, znaczy śmieszny, no trochę taki straszny bym powiedział nawet, bo mam dla Was samochód. Bo samochód już był u mnie na kanale. Oglądaliśmy ten samochód, bo ta czerwona Insignia Kombi w wersji O P C już tam wędrowała u mnie na YouTubie i wykręciła dosyć dużo wyświetleń. Dzień dobry, witajcie moi kochani. Jak zauważyliście po miniaturce, dzisiaj dzień czerwonego koloru. Ja mam czerwony samochód, czerwoną bluzę, czerwone buty i mój niezawodny czerwony zegarek. Słuchajcie, dzisiejszy dzień miałby w ogóle całkowicie inaczej wyglądać. Mieliśmy robić całkowicie inne rzeczy, miałem jechać oglądać całkowicie inny samochód.
Here I am where the movie started, facing at the photo they've taken. Spaceship flying through the skies and battles happen everywhere.
Bo to fajny samochód, słuchajcie, jest, no. Ma centralny zamek, proszę bardzo. Zamyka się, otwiera. Samochód jest do sprzedania, słuchajcie, ale dzisiaj będzie na śmiesznie, ponieważ mm, tutaj w samochodzie jest taki wkręcony hak. On tam służy do holowania, rozumiecie, takie rzeczy. No więc jak on jest wkręcony z przodu, to znaczy, że nie holowała Insignia kogoś, tylko że ktoś holował Insignię i no wydarzyło się, słuchajcie, no wydarzyło się. Jak ktoś kojarzy w ogóle ten element, no to się wydarzyło, ale poczekajcie, może ja Wam pokażę samochód cały dookoła, bo no niestety, samochodem nie wyjadę. Jest brudny, pojechałbym na myjnię, ale nie wyjadę niestety. Ale pokażę Wam po prostu, jak stoi, bo można sobie ten samochód kupić. A tak przechodząc do sedna sprawy. Opel Insignia dwa tysiące dwanaście w wersji O P C, czyli no te sportowe fotele, Recaro C S-y, ogólnie fajna sportowa kierownica, dużo wyposażenia, panorama nad głową, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów O P C super szybka, super szybki turboguzik O P C, który zwiększa jeszcze moc silnika, gdzie tutaj akurat było trzysta dwadzieścia pięć koni, bo to jest silnik dwa osiem V sześć Turbo, taki znamy w Oplach. I powiedzcie mi, czemu ja jakiegoś takiego mam dziwnego pecha do Opli, szczególnie do Opli Insignia, bo w wielu filmach już powiedziałem, że Insignia ładna, fajna, fajny samochód, bo naprawdę, bo jest ładna, bo jest ponadczasowa, podoba się ludziom. Ten kształt, który oni zrobili już ponad dziesięć lat temu, do dzisiaj jest naprawdę fajny i ładny. To czemu zawsze jest jakiś taki pech z tymi Oplami dwa zero C D T I, że tam paneweczka obrócona, że silnik padnie, że to, że tamto. No i tutaj by się okazało dwa osiem V sześć Turbo O P C, że super elegancki silnik. To on super elegancki i szybki był. Popatrz, był. Do całkiem niedawna, do zeszłego tygodnia był. I co jest najlepsze, słuchajcie, bo to nie jest wcale stare, zajeżdżone auto. Ten samochód, poza tym, że to jest Insignia, to nie był nigdy w żaden sposób katowany.
Teraz przekręcę kluczyk i zobaczymy, jaki jest przebieg. Proszę bardzo. I w samochodzie jest sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów przebiegu i to jest prawdziwy przebieg. Nikt nigdy tu nic z tym przebiegiem nie robił, ponieważ ten samochód od dwa tysiące dwunastego roku jest w Polsce praktycznie z od nowości. Ma jednego właściciela, samochód jest zadbany, fajny, olej wymieniany co dziesięć tysięcy kilometrów i to nie byle jaki olej, tylko z najwyższej półki. Tu są nowe klocki, opony, tarcze. Tu jest dokładane do tego samochodu co miesiąc na takie drobne detailingowe rzeczy czy kosmetykę kupę pieniędzy i tutaj nikt nigdy nie żałował. No i słuchajcie co? No tak jak pokazałem, no za chwileczkę pójdziemy, za, no to, to jest taki amulet teraz w tym momencie. Pamiątka, o, pamiątka. Za chwileczkę pójdziemy tam pod maskę, to Wam pokażę, chociaż, a w sumie to możemy od razu iść, bo tutaj tak naprawdę nic nie widać, słuchajcie. No fakt faktem, no samochód jest niejezdny, niejezdny. Poczekajcie chwileńkę, no bo otworzę tą wspaniałą maskę. Proszę bardzo. Tak wygląda silnik, dwa osiem V sześć turbo, zero wycieków, wszystko w porządku. Moc tutaj w tym samochodzie delikatnie była zwiększona, bo tutaj jakiś delikatny chip tuning w okolicach trzystu pięćdziesięciu koni, ale umówmy się, to tak naprawdę bardzo delikatny. I co? No i to. Co to jest? Wyszła korba bokiem. Mhm. Przy zmianie z dwójki na trójkę. Nie było auto kręcone, nie było jakoś bardzo katowane, tak jak powiedziałem, oleje, serwisy, wszystko robione na bieżąco. Korba wyszła bokiem. I teraz, jeżeli się znacie na tych samochodach, macie jakieś doświadczenie, no to napiszcie chętnie w komentarzach, bo chętnie bym z Wami porozmawiał teraz o tych silnikach, dlaczego tak się dzieje. Czemu akurat to ten bidny Opel ma non-stop takie, takie przypadłości i to nieważne, czy to dwulitrowy diesel, czy jednak dwa osiem turbo benzyna, bo to kurde blade przypadek prawdopodobnie nie jeden na milion. No więc dobrze, porozmawiamy troszeczkę o wyposażeniu tego samochodu i co tutaj mniej więcej jest, żebyście mieli jakiś taki pogląd, bo może ktoś byłby zainteresowany zakupem. Słuchajcie, dziewiętnastocalowe koła, praktycznie nowymi oponami Vredesteinami zimowymi i takie koła tutaj w tym samochodzie zostaną. Zobaczcie, jaki jest bieżnik, bo bieżnika naprawdę tutaj jest sporo. Samochód to wersja z napędem na cztery koła, czyli taka najbogatsza, ze wszystkimi gadżetami, ze wszystkimi rzeczami, z adaptacyjnym zawieszeniem, z tymi światłami skrętnymi A F L, po prostu ze wszystkim. Tak jak widzieliście, panorama, skórzane, yy, kubełki w samochodzie są oklejone, wszystkie elementy aluminiowe na czarno, czy to z tyłu, z tyłu nie mamy tam nawet jak teraz podejść, ale samochód, jeżeli chodzi o jakiekolwiek uszkodzenia, to jest w ogóle nie jest uszkodzony, także tutaj nie ma żadnych, żadnych miejsc, do których można się doczepić. Nie jest nigdzie porysowany, nie jest nigdzie obity. Taki po prostu czarno-czerwony zrobiony, grill przedni też jest oklejony. To jest wszystko oklejone, to jest zrobione na taki, taki black, taki jakiś taki shadow line. E, no i dodatkowo co? Może uda mi się tutaj pokazać Wam z tej strony w samochodzie. Na tym poprzednim filmie było dokładnie widać. Tak, w samochodzie jest wydech M G Motorsport. Bardzo ładnie chodzi. Ja tutaj postaram się wkleić z ostatniego filmu dźwięk. Jak to brzmiało, bo w tym momencie już niestety tego nie usłyszycie.
Tak więc, słuchajcie, no cóż, nie będziemy się bardzo rozgadywać, ponieważ ja nie mam pojęcia, dlaczego się ten silnik zepsuł. Dlaczego się tak stało, bo tak stać się nie powinno. Ze wszystkich prawideł ten samochód był dobrze serwisowany, ten samochód był dbany, nie było mu kładzione na zimnym, ten samochód zawsze był zagrzany. Wszystko było robione zgodnie ze sztuką, a i tak, i tak przy takim niskim przebiegu te sto dziewiętnaście tysięcy kilometrów korba postanowiła pożegnać się z silnikiem. Także słuchajcie, na tą chwilę cena tego samochodu została ustalona na trzydzieści pięć tysięcy złotych. Jeżeli będziesz chciał, oczywiście w opisie postaram się tam wszystkie kontakty umieścić, żebyś mógł się skontaktować. Jeżeli byłbyś zainteresowany takim silnikiem, ba, silnikiem, silnikiem to już nie jesteś zainteresowany. Jeżeli byłbyś zainteresowany takim samochodem, to zapraszam Cię do kontaktu. Nie wiem, ile kosztuje naprawa takiego silnika. Z ostatniej informacji, jaką uzyskałem na temat tych silników, bo były dostępne nowe silniki takie podobno, podobno i kosztował dziewięć tysięcy złotych. Także jeżeli patrząc na to, żeby za dziewięć tysięcy można było kupić nowy silnik, no to summa summarum masz samochód za czterdzieści cztery tysiące, a ceny tych, tych, tych Insignii O P C, szczególnie właśnie tych O P C, kształtują się właśnie tak w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu, może nawet ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, biorąc pod uwagę, że tu jest niski przebieg. I ten przebieg jest oryginalny, bo tak jak powiedziałem, ten samochód praktycznie od samego początku, od nowości jest w Polsce. No fajny samochód był. Był. No był, fajny był. Także jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do kontaktu, a jeżeli chcesz oglądnąć cały filmik o tej Insignii, jak ona fajnie jeździła, jaka ona była fajna, zapraszam Cię do tego mojego starego filmu z zeszłego roku. Ja postaram się tutaj gdzieś wkleić na pewno link podczas tego filmu. No niestety, codziennie będzie coraz bardziej brudna. Także przyjeżdżajcie jak najszybciej, bo za tydzień już po prostu będzie miała całkowicie inny kolor. A nie ma tego jak umyć, bo niestety nie pali, nie jeździ. Jeżeli podobała Ci się ta Insignia, podobał Ci się ten filmik, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja i napisz mi koniecznie w komentarzu, dlaczego ta korba wyszła bokiem. Co tu się stało? Czy te silniki mają jakąś taką wadę? Może po prostu to jest wada tych silników? Może to po prostu tak miało być? My widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.